Witam Was w moim następnym filmie i dzisiaj, jak widzieliście zapewne już w tytule, tematem filmu będzie wymiana wężyków spryskiwaczy. Słuchajcie, może to spotkać każdego, nie tylko właścicieli starszych samochodów, ale gdy na przykład Wam zamarznie jeszcze letni płyn, jak na przykład ostatnio mieliśmy takie mrozy, wiecie, po minus trzynaście, czternaście przez moment. No i co tu mamy? Tu mamy Mondeo, słuchajcie, Forda i tu właśnie się takie coś stało, po prostu przewody, nie wiem, ze starości albo z mrozu, no nieważne już. No się po prostu rozkruszyły. Tu mam kawałek takiego przewodu. Próbowałem tutaj, jak widzieliście, może shortsa, śledzicie kanał, to wężykami chwilowo naprawić, żeby właściciel chwilowo miał te chociaż spryskiwacze. No teraz mam już i czas, i, i, i wężyki. Po prostu jakieś tam z metra, o, takie wiecie, uniwersalne wężyki. Spróbujemy to po prostu zastosować. Czemu nie oryginalne? Może mógł ktoś zapytać, słuchajcie, no do takiego auta już tutaj nie ma. Nie ma. Po prostu ja nie, ja nie znalazłem oryginalnych zestawów, pewnie byłoby fajne, bo wtedy wszystko pasowało, plug and play, wszystkie uchwyty, wszystkie wejścia. A tak będziemy musieli sobie jakoś poradzić, ale myślę, że taki ogólny, uniwersalny poradnik po prostu jak sobie poradzić z wymianą takich wężyków. Wiem, że to się zdarza, wiem, że to się często zdarza też we Fordach, także no co, bierzemy się do roboty, słuchajcie. Pierwszą rzeczą ściągamy sobie koło, dlatego że w przypadku Mondeo z prawej strony, prawym nad kolem jest zbiorniczek spryskiwaczy z pompką spryskiwaczy. No i dobra, tu mamy pompkę za zbiorniczkiem, słuchajcie, genialne po prostu, Ford, wiadomo, zawsze muszą coś wynaleźć. Jakby nie mogli dać, jak większość samochodów z tej strony ma, tutaj, prawda? Tylko z drugiej strony, żeby trzeba było na przykład wytegować cały zbiorniczek, żeby dojść do pompki. No, masakra. A sama w ogóle demontaż zbiorniczka to jest też zajebiste, bo mamy tutaj jedną śrubę tu, drugą tam, a jedną mamy tam z tyłu za, za, za zderzakiem dojście masakryczne. W ogóle no kurde, genialne po prostu. Na szczęście to jak na Forda jest dosyć dobrze pomyślane, bo mamy tutaj tylko dwie śruby, do których jest łatwo dojście. Jedną mamy tutaj śrubę i drugie mamy właśnie te śruby, które to są takie bardziej wkręty. Tu go sobie odchylę i tyle mi to wystarczy. Widać te przewody, no tu się coś zagięło. W każdym razie no, one tutaj idą. Tu jest ten przewód, który pękł, to jest ten właśnie do przodu. Drugi to jest przewód tylny. Wchodzi tam w tę dziurę i idzie z tyłu aż do zbiorniczka. Tutaj to po prostu sobie wszystko zaraz przecinam i nie będę się w ogóle, wiecie, no patyczkował, bo tu już nie ma się z czym patyczkować. I tu już był taki patent, widzicie? No, okej, no wiecie, bo no jakoś trzeba było sobie poradzić, dlatego że po prostu to już było nieszczelne. No ale teraz pękło dalej, więc tak, najpierw to wydobywam i potem będę musiał wymyślić nowy patent dla tych nowych wężyków, bo te nowe wężyki takie uniwersalne to są takie, wiecie, to takie bardziej guma, silikon, niby silikonowe tam. A te oryginalne to były takie plastikowe, twarde i można było na nich nawet coś zacisnąć. E, tutaj będzie, to jest gorzej. E, to będzie coś po prostu innego wymyślić, ale mamy złączki różne takie, więc myślę, że coś tutaj wykorzystamy. Najpierw to rozbieram. No, tak wyglądała ta końcówka oryginalna, ona też miała takie, prawda, wyżłobienie.
I to jest jakby to oryginalne wyjście. No zobaczę zaraz, czy ta końcówka będzie tutaj pasowała i zrobię tak samo po prostu na opaskę, bo to już jest takie, to jest po prostu takie twarde się zrobiło już z wiekiem. Taka złączki są w zestawie. Sam wężyk, o, taką ma tutaj średnicę. E, teoretycznie to nawet powinno być tak, że w sumie, w sumie tak jest często w tych spryskiwaczach, że to się tylko wsadza, nie? Jakby wsadza i powinno się trzymać. Zaraz zobaczymy, to się da. Słuchajcie, teraz taka porada. Jeżeli zwłaszcza jest tak jak teraz, zima, jest chłodno, a takie rzeczy najczęściej robi się wtedy, kiedy jest zimno, to zanim sobie to, to włożymy, możemy sobie na przykład to albo wężyk. Dzisiaj mam około, tam jest na plusie nawet, chyba cztery czy pięć stopni na plusie, natomiast kiedy macie szczególnie mróz, można sobie na przykład delikatnie, delikatnie opalarką podgrzać taki wężyk, żeby on się trochę, zrobił trochę bardziej elastyczny. Ewentualnie, jeżeli nie macie opalarki, możecie, no to takie coś będzie może trudno, ale na przykład to, co montujecie, jakiś wężyk, wsadzić po prostu do ciepłej wody. Nie próbujcie tego przypadkiem, wiecie, zapalniczką podgrzewać, po prostu sobie to spalicie. Takie podgrzanie ma też tą zaletę, że gdy sobie tu włożymy, o, to po prostu jak to ostygnie, to się zrobi samo z siebie, już się po prostu takie, yy, nie wiadomo jak to powiedzieć, yy, się zaciśnie yy, samo z siebie. Opaska, która jest dosyć mała, więc myślę, że ją tutaj jakoś sobie dopasuję. Jeszcze trochę ją rozkręcić nawet muszę, żeby ją nasadzić. Ok. Miejmy nadzieję, że to będzie działać. Nie, no, trzeba to konkretnie skręcić. Tutaj tak samo lekko sobie podgrzeję ten uniwersalny wężyk, tylko najpierw go sobie spuszczę oczywiście z góry, bo tak będzie mi po prostu łatwiej. O, i widzę, że sobie tutaj nie poradzę. Po prostu z tego prze... O, tu mam ten, ten. Muszę odkręcić tą śrubę. Śrubkę. Trzynastka? Nie, to będzie też dziesiątka. Dziesiąteczka. Gdzie mam tą dziesiątkę? Tutaj jest dziesiątka.
O, to już tyle sobie odchylę, żeby to przełożyć z tyłu. Tam jest taki kanał, żeby to mogło przejść. No i tutaj już żadna paska nie ma takiej, ale myślę, że po prostu zwykła trytytka taka w razie W. Generalnie to się powinno samo siebie trzymać, ale taka zwykła trytytka w razie W dam yy, dla pewności. Ciocha założona. Inaczej. Teraz go jakoś tutaj trzeba wywinąć do tyłu. Okej. Okay. Coś. Tak, z tyłu tu jest taki kanał, tego oczywiście wam nie pokażę, ale jest taki kanał, w którym to powinno wszystko iść. Napełniłem sobie trochę zbiornik, oczywiście na razie wodą, w razie czego, żeby nie marnować drogocennego płynu. Wężyk sobie na razie tutaj odprowadziłem, no i zobaczcie, czy to w ogóle działa, czy to, czy to jest ok. Sami patrzcie, a ja idę do samochodu i włączę spryskiwacz. Słuchajcie, w takim zestawie, to są takie standardowe zestawy na Allegro. Wrzucę Wam po prostu linka na dole w filmie, żebyście sobie mogli w razie czego odnaleźć, jak to wymienić. W zestawie mamy dwa metry i powiem Wam, że te dwa metry to nie jest wcale tak dużo. To zależy, jaki macie samochód i jak są poprowadzone po prostu te przewody. Czasem one naprawdę w samochodach są zagmatwane. Tu w Mondeo nie jest tak źle, bo on po prostu idzie stąd, przechodzi tutaj pod tymi wężami, tak jak mówię, tak jak oryginalnie było, ma takie swoje mocowania. Tu przechodzi pod tym zbiorniczkiem od płynu do wspomagania i tam idzie tutaj, no i idzie tutaj już sobie do dysz, to jakby, o, to jakby będziemy patrzeć dalej. Natomiast na razie sobie tutaj go muszę tak właśnie przyciągnąć. Ale mówię, te dwa metry wcale nie jest dużo, dlatego jak sobie kupujecie, bo to jest dosyć tanie, to od razu sobie kupić e, dwa zestawy, tym bardziej, że w takim zestawie oprócz tego dwumetrowego wężyka macie też różne złączki, to też może wam się również przydać, wiecie, trójniki, trójniki, pierdziki, to wszystko może być e, przydatne. Dobra, ja muszę sobie to wyciągnąć. No to była moja naprawa. Tu są różne mocowania i warto w te mocowania założyć to tak jak jest. Tu mamy mocowanie, tu mamy mocowanie, tutaj. Słuchajcie, dlatego, że te mocowania są o tyle ważne, że yy, zwłaszcza w tym miejscu klapa po prostu, gdy otwieram ją, to to pracuje, więc i tak dziw, że to wytrzymało, słuchajcie, dwadzieścia cztery lata. Yy, Także zwłaszcza w tym miejscu. <laughs> No ale w końcu się podało. Na tyle było obliczone. Dobra, jedziemy sobie z tym wężykiem. On tutaj, tutaj tak fabrycznie było, że on tutaj właśnie szedł sobie pod tymi przewodami. O.
Tak jest fabrycznie puszczony. Ja sobie go najpierw tutaj przeciągnę. Oczywiście tak zrobię, żeby zostawić tam troszeczkę luzu. Tutaj będzie pewnie najtrudniej przyciągnąć. O, dobra. Jest. Za dużo luzu nie będę zostawiał, ale troszeczkę zostawię tak w razie czego. Jakby trzeba było czasami coś kiedyś sobie przyciąć, nie wiem. Teraz, kiedy mam okres zimowy, zanim coś zrobicie, zanim próbujecie coś na nie włożyć, podgrzejcie tak samo. Opalarka jest tanią rzeczą, warto sobie taką opalareczkę kupić. Zupełnie inaczej wszystko pracuje, kiedy jest bardziej elastyczne. No ja mam nadzieję, że uda mi się to tu włożyć. O, teraz jest zupełnie, o, zupełnie inaczej. Zobaczcie, od razu weszło. Widzieliście? Tu mam następne. Tutaj tak samo. Tu muszę włożyć. Tu mam jeden uchwyt i tu mam drugi uchwyt. Tak. Ostatnio mam tutaj taki uchwyt. Tutaj się on mieści. Tak samo nagrzeję go. Delikatnie. I weszło. Widać? Widać. Tak, także tu mam wszystko założone. Fajnie. Tu nam się wszystko udało. Opalarkę sobie odkładam na razie na bok. Teraz sobie oczywiście przykręcę zbiorniczek i będziemy zakładać do tych dysz. Ford Mondeo ma spryskiwacze w karoserii, czy w masce. No i, ale one oczywiście są tutaj za tym, e, widzicie, bo takie są no, e, od wygłuszenia. Musimy się dostać po to wygłuszenie, także idę pościągać do, do spinek tapicerskich. Ok, i widzę, że tu jest nadzieja, że w Mondeo ten jeden zestaw wystarczy. Tu muszę po prostu rozłączyć. Dalej jest przejście już do następnych. Także tutaj damy drugą taką złączkę z zestawu, ale tu jest taka gumka, to kurczę, średnio chce wyjść. A, udało się. Wyjąłem, stare wyrzucam. Nowy przewód. Zaraz sobie sprawdzę, czy sięgnie. Mam nadzieję, że sięgnie, kurczę. Sięgnie. Jest dobrze. Czyli ten jeden e, wystarczy. Dobra, teraz idę po złączkę.
Teraz widzę, że to złącze od strony spryskiwacza. O, tutaj jest takie dosyć grubsze. Delikatnie sobie to podgrzeję, włożę, ale nie wiem, jak będzie z, z praktyce ze szczelnością tego. Teraz tak, pierwsza rzecz sobie jeszcze sobie zrobię, zaraz wezmę kompresor i sobie przedmucham te spryskiwacze, zanim oczywiście założę tutaj ten nowy, żeby jakiś tam syf z tych dysz, żeby to sobie wydmuchać. O, ja to widzę, wam powiem, że to będzie za luźno. Zobaczcie, pyk. Czyli tutaj po prostu to było oryginalnie jakoś grubsze. Okej, no tak to założyłem. Tak to wygląda. Na razie to po prostu sobie tutaj wisi. Dobra, idę do samochodu. No i spróbujemy włączyć spryskiwacze. No jest chyba szansa, że coś z tego będzie. No dobra, wszystko złożone, założone, poskładane, wężyki poprzeciągane, działają, spryskują, koło założone, autko gotowe. I jeszcze taka uwaga, słuchajcie, ode mnie. Nie bagatelizujcie takich rzeczy jak spryskiwacze, dlatego że teraz w okresie jesienno-zimowym, zwłaszcza jeżeli na jakiejś drodze szybkiego ruchu, za jakimś po prostu non-stop leci błoto wam na szybę. To jest po prostu niebezpieczne. To trzeba widzieć, a kiedy już jest szarówka, a teraz ciągle praktycznie jest ciemno, no to pomyślcie, że możecie na przykład nie zobaczyć tego pierwszego, który oczywiście ma pierwszeństwo, bo mu wszystko wolno, czy temu rowerzyście bez światła, któremu wszystko wolno. Dlatego warto zadbać o takie rzeczy jak wycieraczki, spryskiwacze. Jak widzicie, nie jest to drogie. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam na pozostałe filmy na kanale. Subskrybujcie, napiszcie komentarz, pytanie. Jeżeli mogę, to tylko będę mógł, to pomogę, odpiszę. Na razie, cześć.